Witajcie w Sylwestra. Dzisiaj z Maciejem zrobimy sobie test takich petard typu
FP3, PP3. Tylko że mamy starą wersję i nową wersję. Sobie właśnie porównamy. Te dostaliśmy od Forum Fajerwerki. Gorąco dziękujemy za podesłanie tych petard do testu. Wszystkie informacje typu do fanpage'a, do grupy Forum Fajerwerki, do samego Forum Fajerwerki macie w opisie. Także zapraszamy i zachęcamy do odwiedzenia strony. No, także PP3, krótka specyfikacja, 2 gramy na sztukę, 40 gram na paczkę. Tył opakowania, rok produkcji 2018. Pyk, pyk. No i cała paczuszka.
40 gram, 1,3.
1,3 aderek. Różowe.
Bibuła.
I piszę tutaj wyraźnie PP3. PP3, tutaj z boku 4 paczki pakowane po 5. Myślałem, że jakieś zwierzątka, a to deszcz. Dobra, no, masz tutaj. No i mam starą wersję petard o nazwie FP3 już. O, producent oczywiście Kometa. Tutaj to samo, 4 paczki pakowane po 5 petard. Takie zgrzewki. Tutaj nie zobaczymy petard, bo jest takie te wszystkie informacje Achtung i ADR. Czyli, że to jest materiał wybuchowy, piktogram. To samo, 40 gram na paczkę, 2 gramy, 2 gramy na sztukę, 2. No. Na petardy 2 gramy.
Czym się różnią? Tyłem, tak?
No tak, i to jest P1216. Inny kod produktu tego.
Tu macie, tu jest
Rok produkcji 2015, czyli różnica między tymi petardami 3 lata. I tyle.
z 2018, no 2018, no.
No to jest 18.
I czarne macie tutaj, tak. To akurat mamy białe.
Dobra, otworzymy sobie te petardy.
Zobaczymy, czy jest różnica, czy nie ma.
Dobra. Ale to połóż na ziemię. A, ale tu pisze NWP. A tu pisze już CE. I inna folia w ogóle jest. Tu taka, jak możecie usłyszeć. A tu jest taka.
Tu bardziej pod stres, tu.
Taka folia to jest stretch. No, coś takiego. Takie porównanie. O, czekaj, nie, tu jest coś. Plus, że można odkleić, nie trzeba tak paluchem wydziabywać. Można to po polskiemu powiedzieć, po polsku. <laughs> Dobra. Mamy nową wersję. I mamy starą wersję. Tutaj mamy zaklejenie takie, o, na tasiemkę. I jeszcze mamy tu instrukcję obsługi. Tutaj nie ma akurat na tej zgrzewce. Ale tu jest plus NWP. FP3.
No zobaczymy, czy się będzie różnić. Dobra. Stara, nowa. No i tam podejdę z bliska. Mamy tutaj automatyczny fokus jest. Czy nie ma? O, jest, o dziwo. O, tutaj nowa wersja PP3. Certyfikat NEC na sztukę. Trochę zimno. Teraz się ociepliło.
Dokładnie.
2018 chyba partia jakaś pierwsza. No, petarda błyskowa F3. Instrukcja obsługi. A tutaj stara wersja. No. P12 16 FP3 NWP 1.3 ADR Kometa, instrukcja obsługi i to wszystko. Wielkościowo to samo, identyko.
To samo.
Ląd. No może delikatnie CMA dłuższy. No, dobra. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Najpierw odpalimy nową wersję, później starą. Dobra, lekkiego zoomka dam. Dobra, i w to samo miejsce pójdę. Nowa to jest ta.
Mają fotobłysk? Nie.
Fotobłysk mają, ale flesza nie mają.
Mają.
Tak podejrzewam.
To ma mieć 2 gramy?
Słabe. Nie wiem, albo moje takie wrażenie jest.
Tamte piracki bardziej waliły.
No taki mały spoiler, nie wiadomo jaki ten. I teraz stara wersja.
Jak dla mnie to cichy bardzo. Ta głośniejsza.
No.
Zdecydowanie głośniejsza.
Takie, no, demony. Fajne.
Ja wiem, czy fajne tamte były.
Ale te są fajne. Te takie, no. Coś ci, ten, ciupkę słabsze od demona.
Ja garnek położyłem, powiesz mi.
Oczywiście, aha, nie wiem.
Czy nie przyniosłem tego? Gdzie on w ogóle spadł?
Ups. <laughs>
No właśnie.
Nie, garnuszek wyłowiłeś, ale ten... A. Okej. Wreszcie nie, że nie poleciał w krzaki.
Która to jest nowa, która stara?
No nowa to masz to.
To są nowe. Boję się, że nie podbije za wysoko, więc...
No, test na garnku, garnkuszczyka nie mamy. Nowa wersja CE.
Boję się,
Ech.
że to będzie kupa. No i bądź, dobrze.
Taki słabszy nawet ląd ma. Zgasła.
No. One mają takie dziwne ląty. Do wody by się nie nadały. A znowu w przeciwieństwie do NWP, no to bardzo szybko się pali. To bardzo szybko uciekłem. I nawet szybko wybuchła, czyli niebezpieczna. <laughs> Nie no, nie wypał. Oczywiście nie naśladujcie nas. Trzeba czekać 15 minut, ale nam zależy na czasie. BHP jest. Możesz ją wyrzucić nawet dalej.
Następne.
No jednak nie wykonasz tego. O.
Dobrze.
Bo jakby miała nagle odpalić i... no, to wiesz. Stara. Nowa.
Ho, ho, ho. Tego się właśnie spodziewałem.
Kupa. Mocy to żadnej nie ma. Delikatny huk.
Tego się właśnie spodziewałem.
Czyli te FP3 nowoczesne są znerfione. Może Jorge coś tam jeszcze ma, ale... No. Wtedy była glinka, teraz jest gips i nie wiem. Trzeba też to przetestować.
Zobaczymy, co nam pokaże stara.
Nie tak.
Tak, synuś, tak. Miałem ją poprawić.
Stara. Ona bardzo szybko się pali. I uwaga, stara.
No to samo.
No podejścia nie ma. To no.
No mówię.
Stara wygrywa.
Stara wygrywa, niestety.
<laughs>
Stara wygrywa. Zdecydowanie.
A tu co? No coś zostało po jakiejś.
Co?
Nie wiem.
Rozerwało.
Dobra.
Rozerwało.
No to chodź na trawie. Można nawet tu. Nie trzeba tam iść.
Może to jest stara.
Stara?
Tak.
O. Dobra. O, widzicie, co tatko gubi? Od zapalniczki? No.
Co zgubiłem? A.
Ale to już ten, bo to odpada.
Dobrze.
Także. Dziurka jak na FP3. No. Jest okej. Nie ma rudza, jest okej. Nowa. Serio, ona ma do... Nie wiem, do pupy ląd. O, żeby nie mówić brzydko. I zgasła.
Czyżby?
Fajnie.
<laughs>
Dawaj gdzieś indziej.
Jasny gwint. Powiem tak, no.
I one są nowe, nie? Dostaliśmy i widzicie paczkę. Dwie sztuki nie wypaliły. No.
Czyżby? Walnęło.
No i co?
Ta sama trawa była. Tutaj, no, w porównaniu do NWPK, tutaj łapy byście nie mieli może. Może by się poszywało paluchy, ale tutaj to na mrówki tylko.
Tak.
No, a tutaj no jakiś ptaszek by zamieszkał. Czy tam nie wiem co.
Na pewno.
Dobra, żeby odcinek nie był za nudny, zrobimy takie nawalanie z nowych petard. Trochę starych też weźmiemy. No.
Te nie są zbyt
No, dostaliśmy paczkę na test, no to co z tymi sztukami zrobimy pozostałymi?
ciekawe. Dobrze. I gitara. To nową wersję chcesz wystrzelać?
No. To jest stara. No, dobra, też możesz.
Zadyma się robi czymś.
Te są fajne.
Te są fajne.
Jakby były takie produkowane, no to I love you. Ale tak to...
Może w tą stronę będziemy strzelać, będzie lepiej widać.
Nie ten ciort. Też ładnie pada, no.
Tak?
Masz nawet tutaj dymek fajnie, ten widoczny.
Dobrze.
No.
Okej.
Dobra, masz tu 5. A poczekaj ze mną.
Poczekam.
Trochę trzeba się namęczyć z foliami. Na upartego tak. Jeszcze jedna. O.
3, 2, 1,
Kurde.
0.
Czekaj. Tu sobie położę na ziemi. Kilka w łapę.
Dobrze.
Zapalniczka, gdzie ja mam zapalniczkę? Tu.
Nie wiem.
Tu, tu, tu. Dobra.
Masz? To startujemy.
No, mam. Dobra, dawaj. Garnuszek stąd wywala.
Lądy jakoś dziwnie palą.
No masakra, ty. Nie wybuch.
No, druga ta sama. Chociaż?
Pali się. Ale strzelają z gipsu. Ty lipny ląd mają, masakra.
Bardzo.
Kurde, plączą mi się te ląty tu. A idź! Kurde. To nie są te FP3, co kiedyś były.
Nie.
No to się palić nie chce.
Ale. Nie.
<laughs> Ale dymu.
Przy rzucaniu.
Lipa, ty.
No. Przy rzucaniu.
Jak to się pali?
Widzisz. No.
Ja... Nie.
Lipa.
No. Coś z lądem jest, nie?
Oj, nie wypał.
Błąd z lądem.
O!
Ta głośniejsza była.
Taki basowy bardziej dźwięk poszedł.
No.
No lipne, masz jakieś? Masz.
Ale są ogólnie słabo się ląd pali. Dobra.
<laughs> Wiesz, kurde.
Słabo, strasznie słabo.
Do nawalania słabe, nie. Ląd się słabo pali.
No. Nie wiem, coś nad lądem.
Ja bym tu popracował nad lądem i nad mieszanką.
Jedynie ląd. Mieszanka to jest. Musi to być jakiś inny proch, widzisz.
Ile? 6 sztuk rzucono.
No.
Naraz i... O, dopala się.
Zaczyna dopiero teraz, tak?
No i koniec. Coś tam słychać jeszcze, ale...
Raczej coś takiego z nich zostaje, zobaczcie. Gips. Gips, jeszcze raz gips.
Z tego względu, iż Sylwester jest dzisiaj, odpalimy jeszcze paczkę ten. Jedną zgrzewkę, czyli 5 sztuk starych. Dobra. Masz.
Gips pozbierać, później posprzątać, synuś. Zadymę żeśmy zrobili, synuś.
No daj dwie.
A dawaj! Zobaczymy jak ja już zresztą...
Chociaż. No stare to są lepsze, nie? I z lądem mają lepiej.
O, patrzcie.
Tu inaczej, o.
Przede wszystkim głośniejsze.
Ło!
A stara wersja.
No i wszystkie 5 sztuk. No dawaj, odpalaj. Jeszcze jedna. Tu mają grubszy. Ło.
Zadymę zrobiliśmy strasznie.
No trochę wiatru by się przydało. No taki minimalny wiatrek, żeby był, ale teraz jest bezwietrznie. No. No super. Chodź.
Widać się? Nie widać.
Widać. No. Trochę dymku na nas leci.
Jesteśmy zadymieni, także sami ocencie, które są godniejsze polecenia. No, nie wiem, może akurat taką partię żeśmy trafili, że nie wypalały, a może wina lądu nie ma.
Zaraz to pozbieramy.
No, trudno nam powiedzieć.
Odczekamy jeszcze.
Także dzięki jeszcze raz Forumfajerwerki za podesłanie tych petard.
No i co? Widzimy się na kolejnych odcinkach.
Tak, bądźcie z nami dalej. Kochamy was, na razie.
Yo.